Witam wszystkich bardzo serdecznie po raz kolejny. Szatańskie zadania, tym razem jak widzicie Battlefield trzy, ale niestety nie jest to jedna z waszych y, próśb, z waszych zadań. Nie miałem kurczę czasu, powiem wam szczerze, teraz grać w żadne gry multiplayer tak naprawdę. Grałem, y, teraz właśnie dokończyłem Metro Last Light y, i e, zresztą pracowałem cały czas, akurat jutro mam i pojutrze wolne, ale słuchajcie, znowu będę miał trochę czasu zajętego przez grę, która się nazywa G T A pięć. Jak to nagrywam, to jest godzina jedenasta, dwudziesta trzecia, a o północy otwierają sklep i ja idę właśnie na premierę, na otwarcie o północy, Midnight Opening, i będę ją kupywał oczywiście na Xboxa. Chciałem kupić na P S trzy, ale okazało się, że wielu, wielu moich znajomych na Xboxa będzie miało, więc e, jednak biorę na Xboxa. I na pewno w najbliższym czasie już ukaże się pierwszy odcinek i, i, i kolejne. Zrobię całą serię. Słuchajcie, mam mało czasu, także tutaj ten gameplay będzie trwał jakieś dziesięć pół minuty, także zaczynamy z waszymi, z waszymi pytaniami. Oczywiście przepraszam was, że nie ma żadnej z, wasze, z waszych zadań dzisiaj, ale tak jak mówię, no mało, mało czasu, jakoś też brak chęci do gry w e, multi, ale w Battlefielda zawsze, zawsze fajnie się e, ogląda i, i czasami też gram, także no coś tam mogę jeszcze ugrać dosyć dobrego. Także dwadzieścia osiem do pięciu w tym gameplayu, yy, tak dla informacji. Dobra, jedziemy z pytaniami waszymi. Micro Ice, czy zrobisz unboxing Call of Duty Ghost i B F cztery? No mam nadzieję, że tak. Tam zbyt wiele do pokazania nie będzie. To będzie pudełko jakieś pewnie e, rzeczy. Zależy gdzie preordera złożę. Pewnie, pewnie jeżeli zrobię to w Extra Vision, tam gdzie teraz idę po G T A pięć, to oni dodadzą tam jakieś pierdoły, tak jak ostatnio w, w Black Ops dwa dodawali jakieś pierdoły. To wtedy mogę wam coś tam pokazać, co tam, co tam dostałem do tego. Dobra, drugie pytanie, a więc Przemku, jak masz na imię? No ha, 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 bardzo śmieszne. Ym, wszyscy wiedzą, jak mam na imię, Przemek, y, Przemciox, taki jest mój pseudonim, a zresztą teraz zmieniłem już nazwę z P L Elitarni na YouTubie na, na przemciox kropka P L.
E, a to dlatego, że po prostu no, wchodzimy już na nową generację i raczej nasz klan nie pozostanie w tej formie, w jakiej teraz jest. Może część, część osób się przeniesie na nową generację, ale ogólnie chyba elitarni już nie będą funkcjonować, chyba że zostaną, zostanie dużo osób na Xbox trzysta sześćdziesiąt i dalej będą grali w, w Ghosta i w inne gry na, na tą starą platformę jeszcze. Tak czy siak ja się przenoszę na nową i już raczej nie będę reprezentował naszego klanu na kanale YouTube, także to będzie już taki personalny mój kanał. E, interesujesz się jakimś sportem? Jeżeli tak, to czy oglądasz jakieś mecze lub wydarzenia sportowe? Tak, piłką nożną się interesuję. Oglądam mecze przeważnie ligi e, hiszpańskiej, La Liga. Jestem kibicem Barcelony, także dużo, dużo fajnych rzeczy tam w tej La Lidze się dzieje. A teraz Bale przyszedł do Madrytu, Neymar jest w Barcelonie, będzie walka, będzie walka o punkty, będzie dosyć ciekawie. A słuchajcie, oglądam jeszcze jakieś tam sporty, no lubię jakieś sporty walki też, M M A, jakieś właśnie K S W jak leci, to, to też oglądam takie właśnie rzeczy. I żużel oczywiście, Falubaz, Zielona Góra, jestem kibicem Falubazu. Jak jestem w Polsce, to, to staram się na meczach akurat być. Dwa razy teraz byłem na urlopie i dwa razy udało mi się być na meczu z, z Stalą Gorzów. Bardzo fajna atmosfera, fajne, fajne mecze, także, także to tyle, jeżeli chodzi o sport. Jakie posiadasz słuchawki, headset? Chyba już kiedyś mówiłeś, ale nie pamiętam. Chcę sobie właśnie kupić nowy headset, bo stary mi się zepsuł, gram na P S trzy. Słuchaj, ja mam Tritton A X Pro. E, bardzo fajny headset, bardzo można powiedzieć wytrzymały, chociaż pękły mi już tam na, ten, na, na, na górze. To jest jednak moja wina, bo zacząłem tam rozciągać je za mocno. Ale mam też w planie kupić Astro A pięćdziesiąt, tylko cena mnie trochę odstrasza teraz. Jeżeli już bym chciał zmieniać to właśnie na Astro A pięćdziesiąt, cena to jest powyżej trzystu euro, także no, no, no dużo, dużo, dużo. Także praktycznie e, trzy czwarte konsoli spłacone. <laughs> Także no du-, dużo, dużo cena, ale dopóki jeszcze chodzą, jeżeli jeszcze działa wszystko, to, to na razie nie zmieniam. Także tak. Jaki w P L E macie level w M W trzy i Black Ops dwa? Słuchaj, mam maksymalny level już pięćdziesiąt w Black Opsie dwa i w M W trzy. Teraz nawet nie wiedziałem, ale czytałem u nas, y, chyba Dabek napisał, że mamy w ogóle szóste miejsce, jeżeli chodzi o Black Ops dwa na świecie. Pierwsze w Polsce oczywiście. A to chodzi o oczywiście ilość punktów, jakie mamy, punktów zsumowanych, ogólnie punktacja klanu. Szóste na świecie, nie wiem jak teraz to wygląda, jeszcze tam z tydzień czy dwa temu to czy-, wyczytałem. Pierwsze w Polsce, także chyba co do pierwszego miejsca w Polsce się nic nie zmieniło, ale, ale co do miejsca na świecie mogło coś tam się zmienić.
E, oglądałeś mecz Polska-Czarnogóra? Słuchaj, oglądałem chyba z pierwszą połowę tylko, później już mi się znudziło. E, jeden jeden, także jak Polska gra, to rac-, raczej nie oglądam. E, było już wiadomo, że nie, nie przejdą dalej, także no, o, dałem sobie spokój po prostu, bo nasza gra była dosyć, dosyć frustrująca dla oczu. Tak <laughs> mogę to podsumować. Um, p, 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 Gawer kropka P L. W jakim mieście mieszkasz? Obecnie mieszkam, słuchaj, w Galway, to się nazywa Galway, e, w Irlandii. E, reszta, reszta naszych klanowiczów to różnie mieszkają w Polsce i, i też w Dublinie e, parę osób mieszka, także no Irlandia tutaj, tutaj chyba dominuje, U K i Irlandia dominują, jeżeli chodzi o nasz klan. No i no też jest parę osób, słuchajcie, z Polski, już tak nie znam za bardzo lokalizacji, jak to wygląda, ale Wyspy i Polska to jest chyba, chyba, no Pingwin jest z Niemiec, e, Remix jest, e, jak się nie mylę, z Holandii chyba, no jest parę osób, kurczę, z różnych, różnych krajów, oczywiście Polacy sami. E, chociaż powiem wam, że chyba mieliśmy tam, no teraz ja już nie jestem w temacie za bardzo, ale mieliśmy jeszcze jakichś tam Anglików właśnie e, jakoś niedawno. Także mniejsza, mniejsza z tym, mniejsza z tym. E, jesz w knajpach czy w domu? No je, jem w domu, bardzo, bardzo rzadko wychodzę, żeby zjeść gdzieś na, e, na mieście. Zresztą ja pracuję w hotelu e, na kuchni, także no nie muszę za bardzo martwić się o jedzenie, także zawsze obiad jakiś jak, jak mam na rano albo na wieczór, to po jakiś tam la-, późny lunch, czy to właśnie obiad, czy kolację zjem, także jak mam offa, to sobie gotuję sam, wolę swoje gotowane rzeczy, wiem, wiem, wiem co tam akurat będę jadł, ale jak jest właśnie okres letni, można iść na jakiegoś kebaba, na, na takie rzeczy, także bardzo rzadko, naprawdę bardzo rzadko. Jakie... A nie, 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 czekaj, bo... Od kiedy grasz w F P S-y? Zacząłem parę lat temu, słuchajcie, w sumie parę lat temu, jak byłem mały, mały, teraz mam trzydziestkę, także no, no kilkanaście lat temu powiedzmy. No pierwsze jakieś gry F P S to było oczywiście na P C-ta, także no dosyć dawno temu. Jaki kod jest według ciebie najlepszy? Black Ops jeden mi się wydaje, że bardzo fajnie mi się grało, zawsze jakiś sentyment miałem do tej gry. No, chyba Black Ops jeden, jeżeli miałbym jakąś jedną wybierać, to jest ciężki wybór, ale, ale, ale tak, Black Ops jeden. Czy nagrasz live komentarz z Pingwinem? No było już parę live komentarzy z Pingwinem, słuchajcie. A teraz Pingwin ciągle robi, pracuje, nie ma czasu za bardzo i jakoś te nasze drogi tam się teraz nie schodzą, ale no na pewno pojawią się jeszcze jakieś, jakieś gameplaye razem, a już na pewno jak nowa, nowa generacja wyjdzie, to, to, to częściej będziemy razem grać. Mam taką nadzieję przynajmniej.
Czy, czy podobała ci się moja klasa? No, <laughs> to z tego co pamiętam, to to ostatnia ta klasa była na hardkorze, tym L M G. Dobra klasa, powiem ci, że ten laser się zajebiście sprawdzała i do tego nie trzeba przeładowywać ciągle. Szczególnie na, jeżeli chodzi o hardcore, no to to jest naprawdę ułatwione zadanie. Target Finder jeszcze, także O P trochę. No ale no, no fajna, fajna. Byłem zaskoczony, że tak yy, dobrze mi poszło. Chyba mi dobrze poszło. Mam nadzieję, to już pozostawiam waszej ocenie oczywiście. Dobra, lecimy dalej. Pingwin, jakie pingwin tutaj dał jakieś fa, prześmieszne pytania. Jak często golisz czachę, żeby mieć tak nieskazitelne, gładką dynię? Nie golę czachy. <laughs> Po prostu no, obcinam się maszynką tak na krótko, ale, ale słuchajcie, no za dużo włosów nie mam już na głowie, także tak się może wydawać, że się golę co chwila. Same wypadają. <laughs> Tak to jest. Słuchajcie, widzę, że się nie wyrobię w tym gameplayu. Coś tam dołożę jeszcze do, do, do tego e, gameplayu, jakiś, jakąś tam krótką wstawkę, bo już widzę, że się kończy. Jak zwykle te pytania. E, znaczy dobrze, że pytania zadajecie, bo w ostatnim właśnie nie było żadnych pytań, więc zostawiłem was bez komentarza. Nie wiem, czy część z was obejrzała do końca, czy nie, ale, ale wiecie, no, jeżeli nie mam o czym gadać, to z, no i w innych odcinkach mogę sobie o czymś tam pogadać, coś tam się wydarzyło, jak ostatnio właśnie o Sony, o tym zakazie zgrywania wideo na YouTube, takie bla bla bla. To tam, wiecie, jeżeli mam o czym gadać, to sobie mogę zrobić taki komentarz, ale jeżeli to jest odcinek właśnie szatańskie zadania i to jest w sumie Q and A takie, wy mi zadajecie zada- pytania i ja chcę na nie odpowiadać, a jeżeli nie ma nic do odpowiadania, no to słuchajcie, sorry, ale no, nie będę gadał o czym innym, tak? Um... <laughs> Dobra, jeszcze dwa pytania od Pingwina, ale są zajebiste po prostu. Jeszcze dwa lajki tu dostał, no to super. Oliwisz dy- dynię, żeby w słońcu się ślniła? No nie oliwię dyni. A jeżeli e, już może w, w takim kontekście chcesz, żebym odpowiadał, może trochę tak humorystycznie, no to mógłbym powiedzieć tak, oczywiście. Oliwię dynię oliwką Baby Johnson and Johnson nadaje mi nieskazitelnej, <laughs> nieskazitelnego wyglądu połysku w słońcu. Tam, pytanie od pingwina następne. Myślałeś już kiedyś, żeby pomalować sobie dynię w kolorach Pokeballa? Czy jak to się zwie? Chodzi tutaj o kulę, z której Pokemony wystrzeliwują. Ha, ha. Lajkujcie, żeby widział. He, he. No i dwa lajki dostał oczywiście. Od chyba <laughs> wiernych widzów pingwina, bo chyba nie moich. Znaczy, No na pewno moi, skoro widzieli ten filmik i dali komentarz i, i też em, kciuka w górę, ale to są, to są wielbiciele pingwina, także będą na pewno za nim stali i cokolwiek on napisze, to zaraz lajki dostanie. No ale dobra, nie, nie myślałem, pingwin, nigdy o tym, żeby pomalować se, <laughs> sobie pomalować sobie głowę w kolorach Pokeballa. Wiesz co, to mógł, mogłoby by się sprawdzić na Halloween jako przebranie. Bym sobie zgolił po prostu głowę, oliwką sobie pierdolnął, żeby mi się lśniła, wziął sobie farbę, pomalował i mu udawał tego, Pokeballa do Pokemonów, <laughs> także to mogło być dobre. Mogło być dobre, powiem ci szczerze, tak, tak, podsunąłeś mi dobry pomysł. <laughs> eee. Canvas tu napisał, ja specjalnie nie zadawałem pytań, żeby oni się napracowali troszkę. Ale widzisz, nie zadawałeś pytań i okazało się, że nikt nie zadawał pytań. Także mam nadzieję, że w tym odcinku dacie też jakieś pytania, żebym miał o czym gadać. Macie pytania, nie wiem, może macie pytania o, o gry jakieś, o nie wiem, o cokolwiek. To, to nie musi być jakieś wyrafinowane pytanie, tak jak Pingwin to napisał. Widzieliście? Aha, prześmieszne pytania. He, he, he. Ehm, pff. P. Balcio Jack dziesięć. Trochę pogwatmana nazwa, zadał mi tutaj pytania też. Siema łysy, no kurczę, się przyczepili do tego łysego. No, nie mam włosów za dużo, ale ludzie, no. Um. <laughs> Zrób w okienku w górze facecama i pokaż czachę, będzie wielce wyświetleń. Ha, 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 ha. Oczywiście, bo ludzie wchodzą na to, żeby popatrzeć na moją łysą głowę. <laughs> Eee. Lubisz ogórki kiszone? Tak, lubię ogórki kiszone. Lubię ogórki w occie, lubię ogórki świeże, ogólnie ogórki są zdrowe i pyszne, do wódeczki też pasują. Nie to, żebym pił, ale słuchajcie, kiedyś tam co nieco próbowałem. <laughs> Czego jest Amster- Czego jest w Amsterdamie, w Holandii najwięcej? Nie wiem. Dziwek, nie wiem, trawy, chodzi tu o gandżę oczywiście, marihuanę, te, w tym sensie trawy. Chyba tak, nie wiem. Czy Polaków jest najwięcej? <laughs> Nie, nie wiem, o co ci chodzi. A no to sobie pytanie do mnie. No myślę, że tak. Myślę, że prostytutki i narkotyki to chyba o to chodzi. Najwięcej tego jest w Holandii, w Amsterdamie. Lubisz tirówki? Yy, nie wiem, czy lubię, bo nigdy nie korzystałem z usług tirówek, <laughs> więc nie wiem.
Chyba tak, no co, co niektóre są chyba sympatyczne. Nie rozmawiałem, ale czemu mam nie lubić, <laughs> jeżeli nie znam? Um, lubisz chleb ze smalcem? Tak, oczywiście, że tak. Dlaczego nie? Chleb ze smalcem i tutaj pierwsze twoje pytanie, czy lubisz ogórki kiszone? To do siebie bardzo dobrze pasuje. Pasuje. Chleb ze smalcem i ogórek kiszony to jest to, słuchajcie, co jest, co jest zdrowe i... Znaczy ten smalec może nie tak do końca zdrowy, ale oczywiście tam w ograniczonych ilościach e, może być. Ja to pamiętam z dzieciństwa, było jakoś jeszcze żyję, nie, nie mam otyłości i jest spoko, bardzo dobre. E, co powiesz na kebab? Tak jak mówiłem, no bardzo rzadko jem, ale, ale, ale no zależy. W niektórych miejscach jest dobry, w niektórych nie, zależy jak trafisz. Jeżeli wiesz, masz sprawdzony punkt, to możesz tam jeść i tak jak mówię, sporadycznie, na pewno nie codziennie, raz w miesiącu o coś takiego. Podaj swój adres. Niestety ci nie mogę podać adresu, bo przyjedziesz i byś mi kurwa zajebał wszystkie pieniądze i konsole. <laughs> E, mogę zamówić trzydzieści siedem kebabów e, na twój adres. E, możesz, jakbyś znał mój adres, ale nie znasz i ci go nie podam. A po drugie, kto za to zapłaci, człowieku? E, narka ziomuś, dobra, no to spoko. Teraz tak. P, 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 p. Tu do pingwina jest odpowiedź od M S Canvas. Ej, co ty zazdrościsz mu głowy, czy jak, bo tylko o to pytania. No właśnie, pingwin mi zazdrości, bo ma za dużo włosów na głowie i, i jest zazdrosny, że ja już nie mam i on by też tak chciał. <laughs> e, zadanie M S Canvas Battlefield trzy, tylko nóż, granaty C cztery, no chyba że chcesz to pożycz broń od brudnego Harry'ego, czyli chodzi ci o rewolwer czterdzieści cztery. Że mówię, no na razie nie, nic z tych zadań nie, nie robię, ale, ale postaram się w jakimś tam czasie najbliższym. FIFA M W trzy, masz tu klasę do M W trzy, M czternaście z celownikiem laserowym, F M G, Akimbo, Perki, Sleight of Hands, Hardline oraz Stalker. No, no mówię, to będę próbował wszystko w jakimś tam czasie. Teraz na G T A się skupię raczej, bo, bo wychodzi właśnie dzisiaj ile, kurczę, słuchajcie, zostało mi jeszcze niedużo czasu, już będę, będę leciał zaraz do sklepu i stał jak ten piesek pod szybą. Wpuśćcie mnie, wpuśćcie mnie, bo chciałbym dostać moje G T A, bierzcie moje pieniądze. <laughs> No i tak to wygląda. Dobra, to wszystkie moje tutaj pytania w tym odcinku. Zadawajcie mi oczywiście jak najwięcej, jak najwięcej pytań, żeby, żebym miał na co odpowiadać i e, no zadania też, może kurczę, zadań może za dużo nie, bo tutaj mam jeszcze do zrobienia trochę, ale jak chcecie oczywiście jakieś tam super fajne zadanie, no to piszcie też, bo to w sumie o to tutaj chodzi w tych odcinkach, ale Q and A to jest to, co lubię pogadać trochę, odpowiadać na wasze pytania. Dobra, to tyle. Także trzymajcie się i do zobaczenia w odcinkach z G T A już, mam nadzieję, dzisiaj w nocy lub dla was jutro, jeżeli nie wiem, kiedy to oglądacie. Także na razie trzymajcie się, do usłyszenia.
Pa!
S R seventy-one ready for deployment. Our S R seventy-one is in the air. We are close to victory. We have shown them defeat.